Tam już nie ma miłości. Bo kiedy mówi się o Bożym życiu, to mówimy o miłości. Kiedy mówimy, że nie ma w czymś lub w kimś Bożego życia, to mówimy o tym, że nie ma tam już miłości. Kochani moi, Eucharystia jest rewolucją miłości. Przyjęcie ciała i krwi Boga do swojego ciała i krwi, połączenie Jego serca z moim sercem jest jak podłączenie pod elektrownię, która powoduje potężną eksplozję i wygenerowanie potężnej siły miłości. Nieraz spotykam się z różnymi sytuacjami, w których ludzie mówią: proszę księdza, ale dla mnie msza jest nudna. Dla mnie msza jest ciężkim obowiązkiem. Zgadza się. Jeśli nie rozumiemy, co tu się dzieje na mszy świętej, to zgadzam się, że to może być rytuał, który powtarzamy codziennie czy co tydzień, który staje się dla nas niezrozumiały. Jesteśmy gdzieś oderwani, siedzimy sobie tam na tych ławeczkach, ale nasze serce, nasze myśli są zupełnie gdzieś indziej, tylko nie tutaj. I to niekoniecznie z naszej złej woli, po prostu my nie wiemy, co tutaj się dzieje na Eucharystii. Dlatego tak jest. A Eucharystia jest podłączeniem pod Boga, który jest miłością, dosłownie jak pępowina, jak dziecko, które podłącza się pępowiną do matki i od matki bierze wszystko, co potrzebne mu do życia. Tak samo Eucharystia to jest podłączenie dosłownie taką duchową pępowiną do Boga, aby otrzymać Boże życie do naszego życia. Czyli otrzymać tak wielką miłość, tak nieskończoną miłość, tak szaleńczą miłość od Niego, że kiedy wyjdę z Eucharystii, jestem przemieniony, wypełniony, przepełniony miłością, którą teraz mam rozdawać wszystkim wokoło, a szczególnie moim najbliższym. Gdybyśmy zrozumieli, co tutaj się dzieje. Teresa z Avila kiedyś powiedziała, że gdyby chrześcijanin zrozumiał, czym jest Eucharystia, co tutaj się dzieje, to trzeba by było specjalne ekipy ludzi, którzy torowaliby drogę do kościoła, bo takie tłumy waliłyby na Eucharystię. Trzeba by specjalne służby porządkowe, które kierowałyby ruchem, gdybyśmy wiedzieli, czym jest Eucharystia, co tutaj się dzieje. Kochani moi, Słowo Boże ma moc uzdrawiania. Jezus jest Słowem Bożym. I kiedy czytamy Ewangelię, to to Słowo ma moc uzdrawiania. Liturgia Słowa jest tak ważna, ponieważ mówi do nas sam Bóg. Wiecie, że szatan ma moc odbierania nam Słowa Bożego, które ma rozkwitnąć w naszym sercu z takiego ziarnka gorczycy do wielkiego krzewu. Ma wydać owoc. Szatan dobrze wie, że słowa Ewangelii to są słowa samego naszego Pana Jezusa Chrystusa, tak namaszczone przez Ducha Świętego, że mogą nas uzdrawiać ze wszystkich naszych chorób. Zobaczcie, co Jezus, jak potężną władzę dał apostołom, przez apostołów biskupom, przez biskupów kapłanom, jaką nie ma nikt na świecie. Problem znowu jest w nas, kapłanach, w nas, biskupach, w nas, kardynałach, ale też w ludziach świeckich, którzy są wierzący, że my nie wierzymy w to. Jezus mówi do apostołów, a przez apostołów do potem pokoleń biskupów, kapłanów. Oto daję wam władzę nad duchami nieczystymi, abyście je wypędzali i leczyli wszelkie choroby i wszelkie słabości. Jak to jest, że kapłani, którzy mają leczyć wszelkie choroby i wszelkie słabości, nie wchodzą w to niesamowite przeznaczenie i nie chcą używać tej mocy? Dlatego, że nie wierzą. Dlatego, że nie wierzą. Pamiętam taką sytuację, kiedy w Stanach Zjednoczonych byłem u moich przyjaciół i Dagmarka, która była w ciąży z czwartym dzieckiem, zobaczyłem, że bardzo utyka na prawe biodro. Każdy krok sprawiał jej wielki ból. I pytam: Dagmarka, co jest z tym biodrem? Ona mówi: nie wiesz, nie mówiłam ci o tym, że ja praktycznie od małej dziewczynki prawa noga zaczęła mi spowalniać w rośnięciu, po prostu przestała mi rosnąć w pewnym momencie. Także mam o 2 centymetry krótszą nogę prawą od lewej. I dlatego noszę takie wkładki w butach wszystkich, żeby móc wyrównać stopy. I każdy ból, szczególnie kiedy była w ciąży, sprawiał jej tak, to było takie cierpienie, takie udręczenie, każdy krok, nie? Każdy krok.
I wiecie, co jest ważne? Ważne jest to, żeby swoje życie duchowe formować w jednym pytaniu, bardzo ważnym. Jezu, co Ty byś zrobił teraz na moim miejscu? Praktycznie to pytanie, Jezu, co Ty byś zrobił teraz na moim miejscu, powinno być pytaniem, które formuje nasze serce i sposób myślenia i zachowania w ciągu naszego dnia. Jest wiele sytuacji, w których chcemy zrobić coś po swojemu, a powinniśmy zatrzymać się i zapytać: Jezu, co Ty byś zrobił na moim miejscu? To jest bardzo ważne. I wtedy byśmy nie popełnili mnóstwa błędów, byśmy nie zrobili mnóstwa głupich decyzji, byśmy nie zrobili mnóstwa grzechów. Kiedy byśmy zatrzymali się i zapytali Jezusa: Jezu, co Ty byś zrobił teraz na moim miejscu? I w chwili ciszy byś czekał na odpowiedź. Jezus daje poprzez myśl, która ci wpada do serca, pomysł, który nagle pojawia ci się w sercu. Jezus odpowiada od razu często. Zapytałem: Jezu, co Ty byś zrobił teraz na moim miejscu? I czuję w swoim sercu to namaszczenie charakterystyczne przed tym, kiedy On chce działać. Już wiedziałem, że chce ją uzdrowić. Zapytałem Dagmarka, czy wierzysz, że Jezus ma moc uzdrowić twoją nogę? Ona mówi, no wierzę, wierzę. A chcesz, żebyśmy się teraz pomodlili o to? Tak popatrzyła na mnie. Mówi, no dobrze, jak chcesz. Mówię, siadaj na krześle, zaczynamy się modlić. I kiedy zaczęliśmy się modlić, wziąłem te dwie nogi, patrzę rzeczywiście, prawa krótsza, o prawie 2 centymetry od lewej i po prostu jak dziecko. Bo wiecie, modlitwa wiary to nie jest modlitwa, w której jakieś są specjalne formuły modlitewne. Kwestia jest tylko jedna. Czy ty wierzysz raz, że Bóg nieskończenie kocha tą osobę, jej nieskończenie współczuje i lituje się nad nią, za którą się modlisz, o tą osobę? I czy wierzysz, że Bóg nieskończenie ciebie kocha i chce przez ciebie okazać miłość tej osobie? To są tak proste rzeczy. I trzeba tylko stanąć jak dziecko w tej prostocie. Więc wziąłem tą krótszą nogę i powiedziałem tylko jedno zdanie. Jezu, w Twoje święte imię, przez Twoją mękę, przez Twoje cierpienie na krzyżu, proszę Cię, aby ta noga urosła.
I proszę sobie wyobrazić, nagle Dagmarka zaczęła się trząść od pasa w dół i zaczęła krzyczeć z przerażeniem: noga mi rośnie, noga mi rośnie. Ja mówię, bardzo dobrze, o to się modlimy. Ale ona mi rośnie. Ja mówię, bardzo dobrze, przecież o to się modlimy. I proszę sobie wyobrazić, że w ciągu 3 niecałych minut noga urosła o 2 centymetry i wyrównała się z lewą. Ona była tak wstrząśnięta, że nie wiedziała, czy krzyczeć, czy płakać. Ostrożnie wstała z krzesła, zaczęła czynić pierwsze kroki. Biodro było wyprostowane, nogi się ukształtowały, miednica się zrotowała i zaczęła normalnie chodzić. Była w tak ciężkim szoku, że z każdym krokiem, który czyniła, mówiła: nie wierzę, nie wierzę. Ja mówię, nie, wierzę, mów, wierzę, a nie nie wierzę. Więc chodziła, ucząc się jakby chodzić od nowa z nogą, która się zrównała prawa z lewą. I mówiła, wierzę, Jezu, dziękuję Ci, wierzę, dziękuję Ci, wierzę, dziękuję Ci. W końcu przypomniała sobie, że ma męża, więc zadzwoniła szybko do męża i mówi, słuchaj, Leszek, ty wiesz, co się dzieje? On mówi, co się stało? Noga mi urosła 2 centymetry, Jezus mnie uzdrowił. On mówi, co wy tam robicie, co wy tam pijecie? Przyjechał z pracy, stanął jak wryty, zobaczył te dwie proste nogi. Oczywiście Dagmarka pojechała do szpitala, do swojego lekarza, który był jeszcze rehabilitantem. Lekarz jak zobaczył dwie proste nogi, to po prostu szczena na samą ziemię. I napisał takie oświadczenie, że z punktu widzenia medycznego jest niemożliwe to, co zobaczył. Że to jest fakt, który nie jest możliwy do medycznego wyjaśnienia. <laughs> To nie koniec tej historii. Miesiąc później prowadzę rekolekcję dla kapłanów w Nowym Sączu, czy w Starym Sączu, te sącze takie podobne do siebie. I opowiadam tą historię im, mówiąc o tym, że oni jako kapłani mają wielką moc, największą moc we wszechświecie daną od Boga, aby wyrzucać demony, każde zło, uwalniać dzieci Boże od każdego przekleństwa, od każdego jakiegokolwiek ataku złego ducha, że mają moc leczyć wszelkie choroby, wszelkie słabości wśród ludzi, uzdrawiać chorych, wskrzeszać umarłych, oczyszczać trędowatych. Że to jest niesamowite, że tylko kapłan ma taką moc od Boga.
I opowiadam tą historię z Dagmarą. I oczywiście widzę w ich twarzach, tak, na pewno tak było. Wierzymy ci na 100%. Wiadomo, nie sprawdzisz, tej Dagmary nie ma tutaj, tak, obok, żeby mogła dać świadectwo. Nie widzieli wcześniej krótszej nogi. Jeszcze powiedzą, że postawiłem jakąś dziewczynę o imieniu Dagmara, która ma teraz dwie proste, nigdy nie miała, krótszej prawej od lewej. Więc można sobie wszystko wytłumaczyć racjonalnie. Opowiedziałem tą historię po to, żeby dać im właśnie tą wielką radość w sercu i to pragnienie dzielenia się mocą Boga, która jest złożona w kapłańskich dłoniach. Ale wiedziałem, że serca zamknięte, nie dotarłem do tych kapłanów. Skończyłem konferencję i podchodzi do mnie jeden z księży w ośrodku rekolekcyjnym, w którym były te rekolekcje dla kapłanów i mówi tak: słuchaj, no jest taka sprawa, bo nasz szef kuchni ma nogę krótszą 2 centymetry. Pomodliłbyś się za niego? Więc ja mówię, no dobra, czemu nie? Oczywiście, że tak, pójdę. Poszedłem więc do tego człowieka, do kuchni. Przedstawiłem się i pytam, czy to prawda, że masz krótszą nogę o 2 centymetry? On mówi, tak, oczywiście, że tak. Miałem wypadek motocyklowy, od kilku lat moja noga się nie zrasta i po prostu jest krótsza od drugiej. Pytam, czy chciałbyś, żebym się pomodlił, żeby ta noga ci urosła. Spodziewałem się ironicznego uśmieszku, połączonego z jakąś kpiną czy cynizmem, ale on mówi, oczywiście, że tak. Mówię, wierzysz w to, że Pan Jezus może to zrobić? Pewnie. Mówię, rewelacja. Rozumiecie, szef kuchni ma więcej wiary niż kapłan. Prosty chłopak, rozumiesz, wydziarany, cały w tatuażach. Mówi, oczywiście, że wierzę. Mówię, dobra, siadaj na krześle, modlimy się. Biorę te nogi, patrzę, rzeczywiście, tak jak u Dagmarki, krótsza, jedna o 2 centymetry. Modlę się tak jak wtedy z Dagmarką. Panie Jezu Chryste, w Twoje święte imię uzdrów tą nogę, wydłuż ją. W imieniu Jezusa, niech ta noga zacznie rosnąć i zrówna się z tą drugą zdrową. I pytam, czujesz coś? Nic nie czuję. Nic nie czujesz? Nic. Dobra, modlimy się dalej. Wiecie, już lekki taki w sercu, kurczę, no co jest? <laughs> Tam zadziałało, teraz nie? Wiecie, człowiek jest po prostu człowiekiem tylko, nie? Też walczy o wiarę, walczy o wiarę. Więc modlę się dalej. Mówię, czujesz coś? Nic.
Wierzysz, że Pan Jezus chce cię uzdrowić? Oczywiście. To modlimy się dalej. Pociłem się z 10 minut na tej modlitwie. Wszystkie możliwe modlitwy, jakie mogłem, to wypowiedziałem nad tą nogą. I po 10 minutach się poddałem. I mówię, no widzisz, jest taka sytuacja chyba, że Pan Bóg może w każdej chwili ci uzdrowić tą nogę i wydłużyć, ale może teraz nie ten czas na uzdrowienie. On mówi, księże, nie ma problemu, ale dziękuję, że ksiądz próbował. Ja mówię, no ja też dziękuję, że chciałeś. A w sercu, wiecie, poracha totalna. Ten ksiądz z tych rekolekcji stoi przy mnie i patrzy na tą sytuację, nie? I wiecie, co ja czuję? Aha, teraz wychodzi, kurczę, jak ściemniał, nie? Na tamtej. Tutaj mamy czarno na białym, że to nie zadziałało. Więc widziałem po prostu w sercu, wiesz, jego minę. <laughs> Ja po prostu mówię, Jezu, dlaczego mi to robisz? Nie teraz. Przecież to by było tak piękne, gdyby to się wydarzyło tutaj, na oczach tego kapłana, na tych rekolekcjach. Wróciłem więc do pokoju. Patrzę, Johnny Walker amerykański, wiecie jak jest. Nalałem sobie troszeczkę. Mówię, muszę sobie osłodzić tą porażkę. <laughs> I nie zdążyłem nawet łyka wziąć. Puka ktoś do drzwi. Otwieram, patrzę, szef kuchni stoi. Łzy jak groch. Mówi, proszę księdza, urosła mi noga. Ja mówię, poważnie? Mówi tak, jak ksiądz wyszedł, po prostu zacząłem się cały trząść w tej kuchni i po prostu czułem, jak mi ta noga zaczyna rosnąć i proszę zobaczyć. I patrzy, pokazuje mi te nogi, rzeczywiście obydwie równe, biodro wyprostowane, wszystko jest idealnie, perfekcyjnie.
Co Jezus potrafi, jakie cuda czynić?
Klęknął, wziął moją dłoń, pocałował, mówi, księże, nie wiem, jak się odwdzięczę. Ja mówię, do Pana Jezusa zasuwaj. Wybiegł, pobiegł do kaplicy. Siadłem sobie, wiecie, w tym fotelu i sobie myślę, jaki ty jesteś głupi, Dominik, jak ty nie wierzysz. Jak takie sytuacje pokazują, że ty ciągle jeszcze jesteś tak bardzo po ludzku myślący, a nie wierzysz do końca, nie ufasz do końca. Kolacja, wszyscy księża na kolacji. I wiecie, myślę cały czas o tym, jestem zamyślony, bo to jest kolejna lekcja dana mi od Pana Jezusa dotycząca wiary i niewiary, która tak łatwo, ta wiara wydaje się być, jak jest wszystko dobrze, super, a jak jest kiepsko, to kiepsko. Umiera wiara. I myślę sobie tak, Fajnie byłoby, gdyby teraz ten szef kuchni się pojawił i dał świadectwo. Otwierają się drzwi kuchni, wychodzi koleś. I mówi, proszę księży, chciałbym na chwilę przerwać kolację. Księża oczywiście poruszeni. Kapłanowi przerywa się kolację. W takim momencie mam odłożyć widelec. No ale słuchają. I facet mówi, proszę księży, chcę wam powiedzieć coś, co stało się 2 godziny temu w kuchni. Otóż miałem wypadek motocyklowy kilka lat temu. Moja noga źle się zrosła, także jedna od drugiej była krótsza o 2 centymetry. I ksiądz Dominik modlił się nad moją nogą i ta noga urosła o 2 centymetry i w tej chwili mam dwie równe nogi. Zrobiła się cisza. Stanął ten kapłan, który był ze mną przy tym chłopaku i mówi, proszę księży, zaświadczam, że to jest prawda, bo ten szef kuchni to jest mój brat. Miał nogę 2 centymetry krótszą i w ciągu kilku minut ta noga urosła i w tej chwili jest całkowicie uzdrowiony. Zrobiła się cisza na sali. Potem wielkie poruszenie. Skończyliśmy kolację. Poszedłem do siebie do pokoju. Jeszcze dobrze, nie ściągnąłem sutanny, już tu, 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 pukanie. Otwieram drzwi, patrzę, a tam z 20 księży. Ja mówię, a wy co? A wiesz, słuchaj, bo ja mam takie bóle w kręgosłupie, jakbyś mógł się pomodlić, wiesz? A ty? A ja mam tutaj z nogą taki problem, wiesz, tam zwichnąłem coś tego. Ja mówię, no nic nie zrozumieli, nic. Mówię, przecież to wy macie w waszych dłoniach tą potężną moc uzdrawiania. Dawaj, dobierać się w pary. Ale co? No tutaj, tak na tym korytarzu dobierać się w pary. Jeden stoi, z czym masz problem? Z kolanem. Drugi klęka, dotyka ręką kolana i mówi, w imieniu Jezusa Chrystusa niech to kolano zostanie uzdrowione. Tylko to? Nie, tylko to. No więc on klęknął, dotknął tego kolana, mówi, w imieniu Jezusa Chrystusa niech to kolano zostanie uzdrowione. I patrzy na mnie, i co teraz? Ja mówię, teraz już twoja rola się skończyła. Teraz ksiądz patrzy, czy ma uzdrowione kolano. Proszę tym kolanem pomachać. Gość pomachał, mówi, nie ma bólu. Ale jaja, mówi, nie ma bólu. Mówię, dobra, następna para. I słuchajcie, wszyscy się zaczęli modlić za siebie. Były piękne uzdrowienia i fizyczne, ale potem jeszcze i duchowe, i emocjonalne, i rany serca uzdrowione.
I wszystko się wylało, słuchajcie. Kolejne dni rekolekcji ci księża po prostu chłonęli każde słowo, które do nich mówiłem. Już nie było, wiecie, w komóreczkach tam patrzenie, co się dzieje, załatwianie różnych rzeczy na rekolekcjach i tak dalej. Wszyscy siedzieli, patrzyli z rozdziawionymi buziami, bo chcieli przyjąć moc swojego kapłaństwa. Uwierzyć w moc kapłaństwa. Mówię wam o tym, kochani, bo ta Ewangelia mi to właśnie przepięknie przypomniała, że módlcie się za kapłanów, aby uwierzyli w moc swojego kapłaństwa. Żeby nie było w sytuacji takiej, kiedy, wiecie, ludzie chorują, są jakieś pandemie strachu, zamykają się ludzie w domach, a kapłani z taką mocą uzdrawiania zamykają się w swoich plebaniach i odcinają się od ludzi. Jak pięknie, że tutaj ksiądz kustosz jest zupełnie innym kapłanem, który otwiera się na ludzi. Bo wie nie tylko, że on jako kapłan jest dla ludzi, ale że w tym miejscu jest matka kapłanów, która pragnie całym sercem wszystkich tutaj w swoim domku przyciągnąć do serca i uzdrawiać z ich chorób, zabierać im problemy, cierpienia, bóle, wszystkie te sytuacje trudne naprawiać. Czasami będzie trwać to dłuższy czas, ale nie szkodzi. Proces uzdrowienia. Już mi nie chodzi o te fizyczne uzdrowienia, bo one nie są aż tak ważne. O wiele ważniejsze są uzdrowienia naszych serc, uzdrowienia relacji, uzdrowienia miłości małżeńskiej, rodzinnej. To są najpiękniejsze uzdrowienia. A naj, naj, naj jest uzdrowienie w mojej relacji do Boga. Kiedy ja całym sercem odkrywam, jak jestem kochany. Jaka nieskończona miłość mnie stworzyła i stwarza w każdej chwili na nowo. Że jestem w oczach Boga Jego największym skarbem. I kiedy Bóg Wszechmogący, a nie trochę mogący, jest moim tatą, a ja jestem Jego umiłowanym synkiem, umiłowaną córeczką, to czego się bać? To jak ja mogę się bać? To jest najpiękniejsze uzdrowienie, kiedy z całą ufnością rzucasz się w ramiona Ojca, aby dać Mu to, co jest najpiękniejsze w twoim sercu. Na zakończenie, kochani, chciałbym wam przeczytać słowa Jezusa do wietnamskiego mistyka Wana. Przepiękne, niech one zakończą nam to dzisiejszą konferencję i kazanie. Jezus mówi tak.
Nie wiesz, że znam skrajną słabość człowieka? Nawet jeśli ludzie rozmyślnie mnie obrażają i tak ciężko, jak to możesz przypuszczać. I grzech jest niczym w porównaniu z cieniem mojej miłości. Miłość jest nieskończona i nieskończona. Mów o tej prawdzie ludziom. Tak, nieskończona i nieskończona. Miejcie ufność we mnie, a nigdy, nigdy na wieki nie będziecie ode mnie oddzieleni. Nawet szatan musi stracić nadzieję co do duszy, w której znajduje się jeszcze słowo ufność. I niech to słowo ufność w nieskończoną miłość Boga do ciebie dzisiejszego popołudnia wygeneruje najpiękniejsze cuda, które On dla ciebie przygotował tutaj przez jej modlitwę. Matki Bożej, Matki wszystkich cudów. Amen.
Panie Boże, zapłać.